To się zmienia na przestrzeni lat. Jeszcze rok temu na pewno powiedziałbym Ci, że pisanie reportaży, że to jest coś, w czym się czuję najlepiej. Wciąż się czuję w tym bardzo dobrze, ale niestety albo istety dziennikarz podąża za tym, co ludzie chcą czytać, albo co ludzie chcą po prostu odbierać od niego. I zauważyłem, że treści pisane takie, kiedy one są wymagające, na przykład takie teksty na 15-10 minut czytania, coraz mniej są pożądane przez czytelników. Kiedy one są takie wybitne, no to się przebijają, a kiedy są po prostu dobre, to często masz takie poczucie, że bardzo się napracowałeś, a niekoniecznie feedback jest taki, jakiego byś oczekiwał i całe te treści przenoszą się na YouTube. Ja na YouTubie obecnie najlepiej czuję się w comentery, w moim cyklu Patoliga, gdzie mogę się przygotować i właśnie zrobić coś takiego czasami trochę śledczego, czasami opartego na jakimś dużym researchu, na pogrzebaniu w jakichś dokumentach. To są rzeczy, w których obecnie się zdecydowanie najlepiej czuję, żeby opowiedzieć jakąś historię, opierając się na faktach i pokazać, jak wygląda rzeczywistość, że to nie zawsze to, co widzimy, to, co chcą nam przekazać osoby od PR-u, bo w piłce nożnej jest tego od groma w ostatnich latach, że to nie zawsze jest prawda.